Bo najpierw troszeczkę zobaczymy, posłuchamy, a potem my będziemy się przyglądać Wam. Dobrze? Siadajcie, gwiazdy mody. Zaopatrzeni, to myślę, że możemy zaczynać. Kochani, bardzo serdecznie witamy Was. Jest nam bardzo miło, że jesteście dzisiaj z nami, bo dla nas jest to wydarzenie bardzo ważne. Dzisiaj po raz drugi właśnie w tym miejscu spotykamy się, żeby zakończyć projekt. Projekt realizowany przez Centrum Kultury, a związany z ekologią, ze zdrowym stylem życia, ze wspólnym działaniem, z animacją. I to jest fajne, że to miejsce akurat gości nas, a my możemy gościć Państwa i podsumować to, co przez kilka miesięcy robiliśmy. Tak jak powiedziałam, dzisiaj jest zwieńczenie pewnego projektu. Witamy serdecznie pana sołtysa. To się nazywa mieć wejście. Witamy brawami. Projekt o nazwie Od kultury do natury trwał przez kilka miesięcy. Projekt realizowany z programu Bardzo Młoda Kultura i dofinansowany ze środków województwa świętokrzyskiego, ze środków Narodowego Centrum Kultury. Dzisiaj jest ten ważny moment, kiedy możemy się cieszyć sukcesem tego projektu, bo to wszystko, co w ramach tego projektu się udało zrobić, jest dla nas sukcesem. A działo się dużo, bo były to różnego rodzaju warsztaty stolarskie, kulinarne, krawieckie, korzystam ze ściągi kosmetyczne, papieru czerpalnego, wycieczki. Naprawdę ogrom fajnych działań, w które zaangażowały się różne grupy osób, dzieci, młodzież i wszyscy partnerzy, których zaprosiliśmy do naszego projektu. I dzisiaj mam wielką przyjemność powitać przedstawiciela Nadleśnictwa Pińczów, pana Łukasza Wojtasika. Witamy serdecznie. Z tego co wiem, dotrze do nas pan Michał Grabiwoda z Nadleśnictwa Bugaj. Bardzo, bardzo, bardzo serdecznie witam Koła Gospodyń Wiejskich z Kozubowa i Młodzaw. Na Was zawsze możemy liczyć i to jest super. E, bardzo miło mi jest powitać przedstawiciela odkrywców natury. E, dzisiaj tutaj jeszcze z tymi odkrywcami podziałamy, ale pani Iwona Ziółkowska, a wcześniej był z nami pan doktor Wojciech Szymański.
Ważnym partnerem tego projektu była również pani Agnieszka Pięta-Jadczak, która dzisiaj akurat jej nie ma, bo ona mieszka na co dzień w Krakowie, ale prowadziła dla nas warsztaty z papieru czerpanego. I niezmiernie miło również witam przedstawicieli Szkoły Podstawowej z Kozubowa oraz Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego z Pińczowa. Witam również media y, pana Jerzego Skuzę i cieszę się, że będziemy mogli potem mieć taką piękną pamiątkę i, i oglądać to, co dzisiaj się tutaj zadzieje. A zadzieje się dużo, o czym powie koordynator projektu Marta Biały.
Bo ja jeszcze może tak. Dzień dobry wszystkim jeszcze raz. Może jeszcze wspomnę o wszystkich, którzy wzięli udział w tym projekcie, bo projekt działał w różnych miejscach. Nie tylko tu w Kozubowie, również w Pińczowie, w Brześciu, w Świetlicy w Szczypcu, w Szkole Podstawowej numer dwa w Pińczowie. Także dużo, dużo osób było zaangażowanych. A dzisiaj w programie mamy, zaraz sobie powspominamy, co się działo. Obejrzymy sobie krótki film. Następnie odkrywcy natury przygotowali taką króciutką prezentację. Oczywiście dla wszystkich będzie słodki poczęstunek, a dla dzieci gry, zabawy, konkursy i animacje. A głównym punktem programu będzie pokaz mody ekologicznej przygotowany przez dzieci ze Szkoły Podstawowej w Kozubowie. Także zaczynamy.
Zaczynamy więc teraz pięć minut na filmowe podsumowanie tego, co się działo, a potem przechodzimy do e, ekologicznej akcji. Dzięki temu, co myśmy tu wspólnie zdziałali, to natura się ucieszy, bo wszystkie te działania inspirowane były naturą i chcieliśmy wam pokazać, że między kulturą a naturą jest taka bardzo e, szeroka ścieżka, po której możemy sobie chodzić, możemy się inspirować, możemy tworzyć i zawsze myślmy, że my za tą naturę jesteśmy odpowiedzialni. E, ta uroczysta chwila tego podsumowania jest również okazją do wręczenia takich pamiątkowych statuetek, które powstały w naszej pracowni ceramicznej na rogu, bo chcielibyśmy, żeby był to taki symboli- była to taka symboliczna pamiątka tych naszych wspólnych działań. I za chwileczkę wręczymy podziękowania. Zapraszam panią Iwonę Ziółkowską, odkrywczynię natury. Wielkie brawa dla niej. Proszę bardzo.
Brawa dla odkrywców! Wspólnie będziemy jeszcze niejedno odkrywać. Zapraszam przedstawiciela Nadleśnictwa Pińczów. Z osobą towarzyszącą może być. Bardzo dziękujemy za współpracę. Brawa, brawa! Serdecznie zapraszam panie z Koła Gospodyń Wiejskich z Kozubowa. One sprawiają, że zawsze jest ciepło, smakowicie i wesoło. Wielkie brawa dla pań. Pięknie dziękujemy za tą super współpracę i za to, że zawsze możemy się tu czuć jak u siebie z wami.
My dziękujemy bardzo. O, za imprezki.
Zapraszam pana Michała Grabiwodę. Nie wiem, czy już jest z nami. Jeszcze nie dotarł. Ale zapraszam przedstawicielki Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego w Pińczowie. Te warsztaty naprawdę były dla nas wzruszające, miłe i mam nadzieję, że to będzie początek takiej naprawdę dobrej współpracy i integracji, bo kultura jest też po to, żeby integrować osoby z różnymi niepełnosprawnościami i na tym nam zależy. Dzie- dziękujemy bardzo. Zapraszam przedstawiciele, przedstawiciela Szkoły Podstawowej w Kozubowie. To, co ze szkołą zrobiliśmy, jeszcze nie widzieliśmy, ale zaraz zobaczymy i będziemy mocno bić brawo. Bardzo dziękujemy. I jeszcze do nas dotrze za jakiś czas z Kielc pani Anna Czubek, która jest koordynatorem na całe województwo tego projektu, programu Bardzo Młoda Kultura i wtedy jej również podziękujemy.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Ja nazywam się Ziółkowska Iwona. Niektórzy mnie znają, niektórzy nie, więc dlatego się przedstawiam. Zawodowo zajmuję się ochroną przyrody i wraz z kolegą doktorem Wojciechem Szymańskim działamy jako odkrywcy natury. Proszę Państwa, ja tylko kilka słów, ja tylko tak kilka słów od siebie. Chciałam podziękować pani dyrektor Senderowskiej, że mogliśmy udział wziąć w tym projekcie, ponieważ takie działania dotyczące właśnie ochrony przyrody, krajobrazu, recyklingu, wszelkie działania związane właśnie z ochroną naszego krajobrazu są dzisiaj bardzo ważne, prawda? Bo jeżeli nie będziemy podejmować takich działań, no to, to wiemy, jak się to skończy dla nas, dla naszej planety. Ja chciałam tylko jeszcze może powiedzieć, jak wyglądał nasz udział w tym fajnym takim, w tym fajnym projekcie Od kultury do natury.
Wraz z kolegą przeprowadzaliśmy takie krótkie zajęcia terenowe tutaj w najbliższej okolicy. Pokazywaliśmy dziko rosnące rośliny jadalne, ponieważ chcieliśmy przybliżyć tym osobom, które brały udział w projekcie, jak ważne są pospolite chwasty, prawda? Rośliny, które często mijamy, a których no po prostu nie znamy. Pani Marta, ja tu chciałam Pani Marcie podziękować, że tak skrupulatnie wszystko, że tak powiem, dokumentowała, ponieważ i zdjęcia z wszystkich warsztatów, również tych naszych, są widoczne na stronie projektu, więc tam Państwo możecie sobie wszystko obejrzeć, co żeśmy robili, co żeśmy gotowali, jak te potrawy wyglądają. A przy okazji również dzisiaj, no jeżeli Państwo oczywiście mają ochotę, to podegustować niektórych tych takich potraw czy napoi z dzikich roślin jadalnych.
Gritaremos que haya paz, que haya paz en la frontera. Y el L, que este canto se oiga, ay que se oiga hasta el amanecer. Así soplan los vientos, vientos de libertad. Yeah, yeah, yeah. Soplan los vientos. Esperanza cae, castigada por el camino. Y es que nadie sabe cuánta herida deja el sol. Ay, bésame, dime que todo va a estar bien y abrázame. Calma el llanto de mi ser que mañana con el alma entregaré la fuerza y el valor. Este fuego que arde en mi interior. Gritaremos que haya paz en la frontera, que este canto se oiga hasta el amanecer. Sin violencia ni metralla, ganaremos la batalla una y otra vez. Gritaremos que haya paz en la frontera, que este canto se oiga hasta el amanecer. Sin violencia ni metralla, tumbaremos las murallas. Soplan los vientos, vientos de libertad. Y la Lucha sigue, cabalgando hasta el final. Y en el alma vive una luz que brillará. Ay, bésame, dime que todo va a estar bien y abrázame. Calma el llanto de mi ser que mañana con el alma entregaré la fuerza y el valor. Este fuego que arde en mi interior. Gritaremos que haya paz en la frontera, que este canto se oiga hasta el amanecer. Sin violencia ni metralla, ganaremos la batalla. Una y otra vez. Gritaremos que haya paz en la frontera, que este canto se oiga hasta el amanecer.
Do wszystkich dotarłem,
Sin violencia ni metralla, tumbaremos las murallas. Soplan los vientos, vientos de libertad.
Zapraszamy wszystkich. A teraz należy mamy dwa pisaczki, dwie osoby na Proszę. Proszę, drugi pisaczek, już mamy kolejny.
Czy będą już porobić albo nie zostawiali wreszcie zużytych puszek tutaj, bo mogą nam się jeszcze do czegoś przydać.
To jest odpowiedź A, a odpowiedź B to mogą zranić zwierzęta.
Gritaremos que haya paz, que haya paz en la frontera.
I teraz musimy
Ale dziękuję wszystkim tym, co się zaangażowali w to przedsięwzięcie. Dziękuję kołom z Kozubowa i z Młodaw, a przede wszystkim to dziękuję bardzo tym naszym modelom, co tak pięknie się tu reprezentowali. I dziękuję też wszystkim za przybycie tutaj i jeszcze raz wszystkiego dobrego życzę Wam w tym dalszym dniu dzisiejszym. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. Dziękujemy bardzo i siła takich działań to jest właśnie siła współpracy, a tutaj zawsze e, możemy na tą współpracę liczyć, za co i my bardzo dziękujemy.